Iluzja rozumienia inflacji. Łukasz Chojnacki. Podcast zrealizowany przez Fundację PAFERE. Czyta Jan Kubań. Większość dwudziestowiecznych oraz współczesnych ekonomistów wierzy lub przynajmniej tak twierdzi, że inflacja jest dla nas korzystna. Henry Hazlitt dla odmiany nazwał ją wrogiem publicznym numer 1 i miał w tym pełną rację. Stwierdził też, że tak długo, jak będziemy karmieni fałszywymi teoriami odnośnie pochodzenia inflacji, tak długo zalewać nas będą fałszywe recepty na jej uzdrowienie. Tak twierdzi Hazlitt, przeciwnik pustego pieniądza oraz obrońca standardu złota. Jego słowa są jasne i bezpośrednie. Byłoby na miejscu jeszcze je uzasadnić. Zobaczmy zatem, jak się mają sprawy w rzeczywistości. Otóż pojmowanie inflacji jako wzrostu cen jest nieco zdradliwe. Dlaczego? Dlatego, że taka definicja pomaga zacierać za sobą ślady prawdziwych winnych tego wzrostu. Stosując błędną definicję, większość z nas nie może dociec, kto naprawdę stoi za stratami wynikającymi z podwyżki cen produktów. Myślimy, o ile w ogóle, że to zjawisko natury ogólnej, że tak się po prostu dzieje, że produkty niejako naturalnie drożeją. W istocie wcale nie musi tak być i jeśli nie dochodzi do anomalii, to w praktyce tak nie jest. W zależności od podejścia różnie określa się inflację. Najczęściej spotykamy się z ogólnym wzrostem cen lub procesem wzrostu ogólnego poziomu cen. Większość źródeł podaje definicje, które kładą nacisk właśnie na wzrost cen. Postać rzeczy ulega zmianie, kiedy inflację zaczniemy definiować wedle jej pierwotnego znaczenia. Inflacja to proces ekonomiczny przejawiający się we wzroście cen towarów, a polegający na zwiększeniu ilości pieniędzy w obiegu w stopniu silniejszym od wzrostu masy towarowej. I tyle. Pojęcie inflacji przeszło pewnego rodzaju ewolucję, od kładącej nacisk na wzrost ilości pieniądza do koncentrującej się na wzroście cen. Początkowo inflację definiowano jako wzrost podaży pieniądza. Dopiero w czasach współczesnych inflację definiuje się i rozumie jako wzrost cen. Różnica w tych definicjach jest taka jak pomiędzy pali się, a ktoś podkłada ogień.
Latami szyta definicyjna szata sprawiła, że na podkładanie ognia patrzymy dziś jak na dobroczynny pożar. Słyszymy bowiem w radiu i telewizji, że inflacja wzrosła o x procent. I przyjmujemy te wiadomości bez głębszej refleksji. Kiwamy głowami, kiedy mówi się, że tak zwane ilościowe luzowanie, czyli dodruk pieniądza na ogromną skalę, ma pobudzić gospodarkę, pomóc we wzroście gospodarczym, uratować banki itd. Nie pytamy, dlaczego nie mówi się, że rządzący zwiększyli podaż pieniędzy o x procent, co spowodowało wzrost cen towarów o y procent lub na przykład, że siła nabywcza naszych oszczędności straciła x procent. Nie pytamy też, jakim cudem mamy mieć więcej, skoro zaczynamy od zwiększenia ilości pieniądza, kredytu i konsumpcji. To nielogiczne, a jednak dajemy się na to nabrać, czyż nie? Rozumienie inflacji można też porównać do obserwowania wzrostu podaży pieniądza oraz zmian cenowych. W tym drugim przypadku widzimy tylko efekt, na przykład w postaci rosnących liczb na metkach cenowych, które nic a nic nie mówią nam o przyczynach tego stanu rzeczy. Widząc rosnącą stertę banknotów, możemy już pokusić się o wskazanie związku przyczynowo-skutkowego. Niestety, komuś zależy na tym, aby tak się nie stało. Co ciekawe, inflację określa się mianem zjawiska. Ono właśnie wpływa na nas, sugerując niejako, że przyczyna pochodzi z zewnątrz, z bliżej nieokreślonego miejsca. To w konsekwencji sprawia, że myślimy, iż nie mamy wpływu na to zjawisko. Mamy zjawiska fizyczne, atmosferyczne, optyczne, pogodowe i inne, ale czy myślimy o tym, aby je kwestionować i kształtować? Nie, no bo niby jak? Zmienić odwieczne prawa natury? Wzrost cen nie jest jednak zjawiskiem, na które nie mamy wpływu. Większość z nas po prostu tego nie rozumie, a stosowanie błędnych definicji skutecznie temu pomaga. Dobrze udokumentowane hiperinflacje z czasów pierwszej połowy XX wieku idealnie obrazują konsekwencje nierozumienia zagrożeń płynących z manipulacji ilością papierowego pieniądza. Pokazują także, że ludzie nie mogli się odbronić przed tragicznymi skutkami dodruku pieniądza, w głównej mierze dlatego, że nie rozumieli, czym on w rzeczywistości był. Naturalną reakcją większości Niemców, a także Austriaków i Węgrów, podobnie jak wszystkich innych ofiar inflacji, było założenie, że to nie ich pieniądze tracą wartość, tylko towary stają się coraz droższe w kategoriach bezwzględnych.
Że to nie ich waluta ulega deprecjacji, ale że, zwłaszcza na początku, kurs innych walut w nieuzasadniony sposób idzie w górę, windując ceny wszystkich artykułów pierwszej potrzeby. Przypominało to sposób myślenia ludzi, którzy uważają, iż słońce, planety i gwiazdy obracają się wraz z księżycem wokół Ziemi. Gorzko, ale prawdziwie stwierdzone. To był cytat z książki Kiedy pieniądz umiera Adama Fergusona. Przez wiele lat naród niemiecki wierzył, że ich inflacja to tylko przejściowe zjawisko, że się niebawem skończy. Wierzyli w to przez blisko 10 lat. Aż do jesieni 1923 roku. Wtedy w końcu zaczęli wątpić. W miarę jak inflacja dalej trwała, ludzie uznali, że rozsądnie jest kupować wszystko, co jest dostępne, niż trzymać pieniądze w kieszeni. Ponadto doszli do wniosku, że nie warto udzielać pożyczek, ale przeciwnie, że znacznie lepiej jest być dłużnikiem. W ten sposób inflacja utrzymywała się dalej, samoistnie się podsycając. To cytat z książki Ludwika von Misesa Ekonomia i polityka. I tak trwało to w Niemczech aż do 20 listopada 1923 roku, kiedy nadeszła nieunikniona denominacja, a jednym z określeń banknotów było wówczas konfetti. Wiara w to, że inflacja to wzrost cen, a nie podaży pieniądza, jest brzemienna w skutki. Główne zagrożenie z tego płynące polega na tym, że Kowalski nigdy winą za drożejące produkty nie obarczy rosnącej ilości pieniądza. A tu właśnie kryje się sprawca. Póki człowiek jest syty, póty jest spokojny. Kiedy jest głodny, staje się zły. Rzadko kiedy jest jednak ciekawy. Wierzy, że za wzrostem cen stoją spekulanci, drożejąca ropa, ewentualnie bliżej nieokreślone podmioty i instytucje. Obiekty, których nie można zlokalizować lub zidentyfikować. Idealne kozły ofiarne, tym bardziej, że fenomenalnie odwracające uwagę. Większość z nas tego nie widzi i to też jest niebezpieczne. Dopóki błędnie pojmuje się zjawisko inflacji, dopóty nie da się zatrzymać wzrostu cen. Wcześniej czy później będzie musiał on przyspieszyć. No chyba że główne upodobanie historii uległo zmianie. Jest to jednak mało prawdopodobne. To był fragment książki autorstwa Łukasza Chojnackiego Inwestowanie w srebro i złoto. Nie zrozumiesz inwestowania w metale, jeśli nie poznasz ich historii, która na portalu lubimyczytać.pl internauta Vlodario skomentował w sposób następujący.
Znakomita pozycja. Tytuł może mylący, ponieważ książka jest o historii złota, srebra oraz inflacji. Autor opisuje, jak metale szlachetne przez lata służyły jako pieniądz, a następnie bankierzy i politycy najpierw wyeliminowali srebro, a potem złoto. Dziś stosujemy kawałki zadrukowanego papieru, które tak naprawdę są tylko umową między nami a emitentem. Nieraz waluty upadały, a kraje bankrutowały, chociażby ostatnio jak Wenezuela. I wtedy banknoty mogą służyć w najlepszym wypadku jako podpałka w piecu. Pan Chojnacki pokazuje, jak paskudnym zjawiskiem jest inflacja. Część osób nie rozumie tego zjawiska, a banki centralne stosują ją z premedytacją, wmawiając nam, że jest to zjawisko potrzebne. Niezwykle podobał mi się rozdział o inflacji w PRL, czyli Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Komuniści okradali obywateli, ale dzisiaj sytuacja wygląda niezwykle podobnie. Konkluzja książki jest taka, że złoto i srebro to jedyne aktywa, które utrzymywały swoją wartość przez tysiące lat. W długim terminie cena złota i srebra musi rosnąć, ponieważ mamy nieustanną podaż pieniądza na ogromną skalę. Dziękuję za wysłuchanie tego podcastu i zapraszam Państwa do wspierania Fundacji PAFERE. Przysłowiowo, warto oddać cenę jednej paczki papierosów albo czteropaka piwa miesięcznie na naszą działalność, jeśli podcasty i nasze programy na kanale YouTube Państwu się podobają. A na koniec kilka ciekawych cytatów. Inflacja jest miarą niekompetencji rządzących. Jan Kubań. Inflacja to proceder czerpania korzyści wynikający z głupoty elektoratu. Jan Kubań. Szczególnie i te kraje kwitną, które mają dobrą monetę. Upadają zaś i giną, które używają złej. Mikołaj Kopernik. Lichy pieniądz lenistwo raczej krzewi, aniżeli stanowi pomoc dla biednych ludzi. Mikołaj Kopernik. Inflacja jest formą podatku, którą można nałożyć bez ustawy. Milton Friedman. Każdej inflacji towarzyszy moralne rozluźnienie. Wynika to po części z tego, że inflacja zabija wiarę w trwałość czegokolwiek. Odbiera wiarę w przyszłość, a człowiek pozbawiony tej wiary nie ma zobowiązań, ani wobec innych, ani wobec siebie. Toteż inflacja jest nie tylko zjawiskiem ekonomicznym, ale także problemem etycznym, chorobą, która atakuje i niszczy kulturę. Ryszard Kapuściński.
Jestem za polityką silnej waluty. Inflacja działa destrukcyjnie na demokratyczne społeczeństwo, a inflacja jest podatkiem, który uderza szczególnie w najsłabszych w społeczeństwie. Jean-Claude Trichet. Inflacja to opium dla ludu. Henry Hazlitt. Ogromnie cenię Chile i Chilijczyków. Zaniepokoiłem się więc, kiedy mój przyjaciel Salvador Allende został prezydentem i wpuścił do swego kraju hordy zbrojnych radykałów z całego świata. Wynikła z tego największa na świecie inflacja, powszechna przemoc i groźba wojny domowej. Poczułem ulgę, kiedy władzę przejął, zgodnie z wolą parlamentu, generał Pinochet, a jeszcze bardziej ucieszyło mnie, że zdołał ożywić gospodarkę i postawił ją na pierwszym miejscu w Ameryce Łacińskiej, uniemożliwiając tym samym przekształcenie Chile w komunistycznego satelitę. Generał ściągnął na siebie wściekłą nienawiść Związku Sowieckiego, którego propaganda z powodzeniem przedstawiła go w lewicujących salonach na całym świecie jako demona. Był to ostatni triumf sowieckich agentów, zanim KGB sam skończył na śmietniku historii. Natomiast w moich oczach Pinochet został bohaterem, bo wiem, jak wyglądała prawda. Paul Johnson. Lenin z pewnością miał rację. Nie ma lepszego, bardziej subtelnego i pewniejszego sposobu niszczenia podstaw funkcjonowania społeczeństwa od psucia pieniądza. Przez ciągły proces inflacji rządy mogą w niedostrzegalny sposób konfiskować ważną część bogactwa swoich obywateli. Proces ten zubaża wielu. Proces ten angażuje wszystkie niewidoczne siły ekonomiczne po stronie destrukcji i robi to w taki sposób, że mało kto potrafi podać prawdziwe przyczyny tego stanu rzeczy. John Maynard Keynes. Uczciwy pieniądz powoduje rozwój świata w kierunku uczciwym. Pieniądz nieuczciwy powoduje rozwój świata w kierunku nieuczciwym. Sebastian Pitoń. I na koniec, w celu utrwalenia i propagowania, powtórzę, inflacja jest miarą niekompetencji rządzących w zakresie zarządzania. Jan Kubań. Bardzo dziękuję Państwu za wysłuchanie tego podcastu.